Czując się jak prawdziwy Gulliver w krainie Liliputów, wchodzimy do środka. Wita nas zamek w Rogalinie z przełomu lat 1770-1810, rokokowo-klasycystyczny. Dalej udajemy się w kierunku ruin zamku weneckiego, zbudowanego przez Mikołaja Nałęcza na przełomie wieków XIV i XV. Nałęcz miał pseudonim Diabeł Wenecki, krwawy Diabeł Wenecki. W zamku zostało niewiele, został zburzony w sumie za działalność pana Mikołaja. A to jeden z najładniejszych budynków w mieście Poznaniu, klasycystyczny z 1829 roku. Przed gmachem w naturze stoi studnia Higiei. Jest to biblioteka Raczyńskich. Widać, ile kunsztu kosztowało wyrzeźbienie każdej korynckiej kolumienki i każdego pinakla w tym panonie. Kruszwica, Mysia Wieża, 32 metry, pozostałość zamku gotyckiego, również przełomu XIV i XV wieku. Jak legenda głosi, to właśnie w tej wieży króla Popiela myszy zagryzły. Kościół w Wierzenicach, drewniany z XVIII wieku, z grobowcem Augusta Ścieżkowskich, znanego filozofa, no i całego jego rodu. Obok kościółek z Węglewa, modrzewiowy z XVII wieku. To właśnie to Węglewo.
I z góry, z perspektywy, niczym z helikoptera. Tu wszystko jest możliwe. Obok wiatraki z Moraczewa. Moraczewo nigdy nikt by go nie znał, gdyby nie to, że postawiono na szlaku piastowskim kilka wiatraków w Moraczewie, a na zapleczu ich skansen. Skansen symbolizuje tutaj zagroda z przełomu XVII i XVIII wieku, wieś powiedzmy z Wielkopolski. Malutka kapliczka, budynki gospodarskie, pośrodku żuraw i miniaturowa studnia. Nieopodal zagrody Biskupin, prasłowiańska osada z okresu halsztackiego, 700 do 400 lat przed naszą erą, odkryta w 1933 roku przez nauczyciela. Wszystko zrekonstruowano, w dnie odkryto kilka zbutwiałych pali. Na podstawie tego i kościół w Gieczu. Romański z drugiej połowy XII wieku. Jeden z najlepiej zachowanych zabytków romańskich na terenach Polski. Kościół Świętego Wojciecha w Poznaniu. Z dokumentów wynika, że powstał gdzieś około 1244 roku. Nazywany był Skałką Poznańską. Strzelno, Kościół Świętego Prokopa z 1160 roku. Romański, odkryto niedawno, zresztą bardzo przypomina nam nasz Kościół Świętego Idziego. Dwór w Koszutach. Trudno mówić o stylu, w jakim został zbudowany ten dwór. W każdym razie autor tej miniatury włożył również dużo starań w wykończenie każdego drobnego detalu, nawet kłódka przy drzwiach. Muzeum w Rakoniewicach w budynku pokościelnym z charakterystycznym pruskim murem. No, kościółek został zagospodarowany. Dawniej kościół ewangelicki, dzisiaj muzeum.
Przechadzając się dalej, dochodzimy do pałacu w Lubostroniu. Obok pałacu stoi jeszcze budynek gospodarski. Patrzymy, ile detali tutaj kryje się i w tym panonie mamy wizerunek i kolumienki, tym razem jońskie. Widać na oko, że styl klasycystyczny, właśnie portyk mocno wysunięty, schody, tak właśnie bardzo rzucające się w oczy, czyli zwiastujące nam z daleka, że jest to styl klasycystyczny. I obok również w tym samym stylu budynek gospodarski. Naprzeciwko tego pałacyku iglica targowa. No cóż, słynne poznańskie targi. Dzisiaj akurat samochody, a wzięło się to wszystko od słynnych targów świętojańskich, które rozsławiły Poznań jeszcze w XVI wieku. I opera w Poznaniu, też kolosalne gmaszysko z całym założeniem. Staw przed operą, wszystkie rzeźby zachowane i nawet pomnik, który stoi w otoczeniu opery. Tu wszystko jest możliwe na tym miniaturowym szlaku. Obok jednego zabytku stoi drugi, niekoniecznie stojący na co dzień w jego pobliżu. Tu mamy operę poznańską, a obok potężna, o, to właśnie mały motylek, motylica w zasadzie wyglądała jak ptak. I obok opery katedra gnieźnieńska. Po raz pierwszy miałem okazję ją obejrzeć, no niekoniecznie z dołu. Zegar wskazuje za 5 druga. Również z początku naszego tysiąclecia.
Pięknie wygląda cała bryła katedry, a obok przycupnęły Pobiedziska z całym ryneczkiem. Z całym ryneczkiem, z fantastycznie zachowanym. Przeszło 20 kamieniczek. Nawet pomniki umieszczono na właściwych miejscach. Nie wiadomo było, z której strony filmować, co jedna kamieniczka była ciekawsza. I kościół w Kościelcu. Również stareńki, XII wiek, z wieloma cechami romańskimi do dnia dzisiejszego, jak chociażby okna w głównej wieży. Krenelaż niestety jest już z dużo późniejszych czasów. Widać, że już ten kościół nie jest w pełni oryginalny. Zresztą co tu myśli o oryginałach? Przecież wszystko to zostało zrobione ręką modelarzy. Kościół Świętego Jana Jerozolimskiego z Poznania. Brak nam bliższych wiadomości o tym kościółku. Prawdopodobnie pochodzi z lat 1651-1732. Kościół Świętego Jana w Mogilnie, XVI wiek, gotycko-barokowy, zachowana kruchta i apsyda romańska. Kruchta i apsyda, czyli jakby początek i koniec kościoła. I kościół z Inowrocławia, kościół romański z XII wieku. Wnętrze niestety już w przeróżnych stylach.
Kościół Świętego Marcina z Poznania, XVI wiek, odbudowany po wojnie. I znów widzimy detale, nawet witraże zachowane zgodne z oryginałem. Charakterystyczne dla gotyku przypory. Pałac myśliwski z Antonina. To w tym pałacyku, zwiedzając kiedyś, znaleźliśmy wspaniałego robaka z jelonkowatych. Kościół kolegiacki z Kruszwicy, XII wiek, wewnątrz romańska ścielnica. A to już kościół w Trzemesznie, Kolegium Benedyktynów w formie bazylikowej, prawdopodobnie początki z X wieku, wielokrotnie przebudowywane. Goślina murowana, to jeszcze nadal mamy Trzemeszno. I to jest murowana goślina, kościół parafialny, romański, po przebudowach, co widać, zresztą no nie bardzo stylowo związany z całością po swojego pochodzenia. I Czerniejewo Pałac, zespół pałacowy właściwie klasycystyczny z 1780 roku. Na dziedzińcu pomnik księdza Kopczyńskiego Onufrego, zresztą miejsce urodzenia tego księdza. Przypomnijmy, ksiądz Kopczyński, autor pierwszej gramatyki polskiej. Według starych przewodników w założeniach pałacowych, klasycystycznych mieści się dom dziecka, ale nie mam późniejszych potwierdzeń tego, czy jeszcze, czy też obiekt przekazano komuś innemu. Jakże z pietyzmem oddano nawet wizerunki w tympanonach. Na portykach, portyki oparte na kolumnie. To takie założenie barokowe, czyli jakby przedłużenie pałacu, wsparcie się o skrzydła, to jakby miało oddawać, że pałac jest większy niż był w rzeczywistości. Katedra Poznańska, wspaniały zabytek z X wieku, barokowe kaplice i zwieńczenia, reszta gotycka. Wewnątrz katedry prochy Mieszka I i Bolesława Chrobrego. Charakterystyczne przypory, łuki przyporowe, potężny budynek.
Wizytę na tym malusim szlaku piastowskim zamykają kościół Najświętszej Marii Panny z XV wieku, barokowy, i obok stojąca psałteria z 1508 roku. Nieco na uboczu poznańska starówka na planie kwadratów, około 70 przeróżnych budynków, budyneczków. Cała starówka powstała w XV wieku, oczywiście ta oryginalna, odrestaurowana po wojnie. Sam ratusz jest z końca XIII wieku. W zasadzie tak oryginalnie oddane zostało wszystko z takim dużym pietyzmem, że tylko patrzeć, jak koziołki stukną się różkami na wieżę ratusza. Niestety nie wypatrzyłem nawet miejsca na te koziołki. Ale za to można było zobaczyć z góry wszystkie pomniki, pomniczki. Na terenie rynku poznańskiego mieści się również kilka budynków należących do bardzo zamożnych rodów, nawet pałacy. A to maleńkie kamieniczki kupieckie. Po obejrzeniu starówki poznańskiej, to jeszcze centralny punkt rynku. Opuszczamy miasteczko. Do następnego razu brakło wskazówek na zegarze, jak widać, a może się odkleiły na skutek złej pogody. Przyjrzymy się jeszcze raz, jak gdyby od tyłu pałacowi w Rogalinie, no i opuszczamy miasteczko. Kilka szczegółów na do widzenia, takich jak choćby witraż z katedry poznańskiej. I przechodzimy do wyjścia. Dziękuję za cierpliwość przy oglądaniu tego filmu.